Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić kartę kontaktu w telefonie Samsung Galaxy Z Fold 7. Na początku przechodzimy sobie do aplikacji kontaktów, wybieramy zakładkę kontakty, a tutaj szukamy jakiegoś kontaktu, w którym chcemy zmienić właśnie naszą kartę profilu, przepraszam, kartę kontaktu. Naciskamy sobie ikonkę I, a następnie wybieramy opcję edytuj. Tutaj mamy ikonę, przepraszam, opcję karty kontaktu, gdzie sobie to naciskamy i teraz możemy sobie wybrać kolory lub jakieś zdjęcie. Wybieramy sobie. Następnie możemy zedytować tekst, który się będzie na tej karcie wyświetlał, zmienić jego kolor. W ten sposób. Oczywiście ten tekst, no to jest nazwa kontaktu. Możemy też sobie dodać efekty na to zdjęcie jakieś. Tylko trzeba dać zastosuj w prawym górnym rogu, żeby na pewno zostało to zapisane. Mamy też opcję zmiany obrazu. Wtedy wybierzemy inny obraz. Możemy też wybrać tutaj na samej górze ikonę aparatu, gdzie zrobimy zdjęcie w tym momencie i będziemy mogli je ustawić jako właśnie tą kartę kontaktu. Tutaj na dole mamy też opcję użyj też jako zdjęcia profilowego. Jeżeli nie chcemy, żeby ta opcja, ta karta, którą właśnie ustawiamy, została ustawiona też jako zdjęcie profilowe tego kontaktu, musimy odznaczyć tę opcję. Ona będzie zawsze zaznaczona, więc będziemy musieli pamiętać, żeby zawsze ją wyłączyć, jeżeli będziemy takie coś edytować. I wybieramy opcję OK, żeby zapisać. Możemy też zobaczyć sobie tutaj podgląd, to jest obok tego OK. Tutaj możemy zobaczyć, jak będzie wyglądało właśnie dzwonienie. Tutaj możemy zobaczyć właśnie, jak wygląda to na tej podstawowej karcie dzwonienia. Mamy słuchawkę odebrania i rozłączenia, a tutaj jako takie to mini okienko. Dajemy sobie OK i zapisz, żeby zapisać tą kartę profilu. Karta profilu wyświetla się tutaj z tyłu, jak i właśnie przy dzwonieniu do nas z tego numeru. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!